Zagadka, bo przed chwilą byliśmy w restauracji i tam tak, podawali piwo, mieli rozkładane lane piwo, to nie jest takie ważne, ale lane piwo, mieli rozkładane takie stoliki turystyczne, takie wiecie, składane, rozkładane, takie kiwające się i mieli dania, które się podgrzewało na tych stolikach, na takich małych turystycznych kuchenkach gazowych. I zagadka brzmi, jak długo w Polsce zajęłoby, ile czasu by minęło, zanim by się tam wydarzył jakiś pożar. Bo wydaje mi się, że takie połączenie piwo, chyboczące się stoliki i kuchenki gazowe na tych chyboczących się stolikach, to u nas by zupełnie nie przeszło. Wyobrażasz sobie, ile jest wart ten budynek, jakby ktoś go chciał kupić?
No, jakieś miliony.
<laughs> Mało. Miliony to jest wart tak...
Pan złowił łybkę.
O, miliony to jest wart blok na Mistrzejowicach. To jest chyba trochę więcej.
Były takie punkty handlowe, w których Koreańczycy sprzedają ryby. W ciągu dnia można było kupić, jak na targu. A wieczorem po drodze na plażę można było sobie po prostu popatrzeć.
W Korei Południowej, proszę Państwa, jest bardzo wyraźnie widoczna, zresztą nie tylko tam, ale taka kultura robienia sobie zdjęć. Przerwę na chwilę, bo ze statku lecą sztuczne ognie. O, tutaj. Nie ma ich dużo, trochę leciał. Jest kultura robienia sobie zdjęć, robienia sobie selfie, robienia sobie no, na każdy sposób zdjęcia sobie robią i to jest kraj, który się do tego przygotowuje de facto i tworzy specjalnie takie miejsca właśnie, żeby było gdzie sobie zrobić. I no tutaj bym powiedział, że jest gdzie sobie zrobić ładne zdjęcie i bez tego, ale tu dodatkowo dodali właśnie jeszcze świecące, prawdopodobnie LEDowe huśtawki. O, popatrzcie, tutaj mamy modelkę.
O, 귀여워.
Proszę bardzo.
I jest piesek. No idzie
16 zdjęć później mamy to To jest jedno z wielu takich miejsc i widzieliśmy i dużą huśtawkę, gdzie się para młoda fotografowała, ale to 2 lata temu. I na przykład w bardzo wielu miejscach, w oceanariach, na platformach widokowych, gdzieś na wysokich budynkach jest coś takiego, że można po prostu iść na przykład do windy, sobie idziesz, idziesz, idziesz i tam cię po drodze zaczepiają i ci chcą zrobić zdjęcie na tle zielonego ekranu albo jakiejś planszy i później wyjeżdżasz na przykład na górę i można to sobie wydrukować na kubku, tego typu rzeczy. Ale tutaj bardzo wyraźnie widać, że młodzi ludzie po prostu żyją tą kulturą robienia sobie zdjęć na co dzień. Oni po prostu je robią i robią i robią i wszędzie i w kółko. Robienie sobie zdjęć
I już umieją pozować. One jest jak na przykład dziewczyny, jak przychodzą na gasić sztuczne ognie. Mieliśmy taką aferę, tu jest gwizdanie, tak nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Koreanki odpaliły sztuczne ognie.
prawdopodobnie do tego, żeby sobie zrobić z tym zdjęcie ładne.
Dokładnie tak.
A czy sztuczne ognie, zimne ognie.
No tak.
Ale mów dalej, że potrafią pozować od najmłodszego wieku.
Tak, najmłodszych latach, że dziecko jak dobrze się zapozuje, to rodzice aż klaskają. To pamiętasz, jak byliśmy w tym cable caru w Seulu, na Seoul Tower, to tam są różne takie rzeczy po drodze, żeby a zapozujcie.
Tak. Mhm.
I dzieci jak właśnie zapozowały, to rodzice im byli brawo i to było takie przerażające trochę.
Tak, bo budują to w tych dzieciach, że...
Że muszą wyglądać.
Tak, właśnie dlatego nie mówię o tym, że jest moda na robienie sobie zdjęć, tylko że to jest kultura robienia sobie zdjęć.
Tak, oni
To jest już bardziej trwałe i widzimy właśnie tutaj, że rodzice utrwalają to już w dzieciach.
tak samo dziadkowie, tak samo na każdej atrakcji, takim najbardziej u nas to się nazywa przypołowe rzeczy, typu nie wiem, zrób sobie zdjęcie ze sztucznym stworem, a tu jest, o fajnie.
Tak, tak, że na przykład na ławce siedzi, nie wiem, Homer Simpson. Tu akurat w Busan jest niedaleko naszego noclegu takie miejsce. I tak, zrób sobie fotę. A tu akurat dzieciaki bawią się tak, jak ja się lubiłem bawić nad Bałtykiem w dzieciństwie, że budujesz mur z piachu tuż nad brzegiem i patrzysz, jak ci fale to rozwalają i ty go cały czas odbudowujesz.
Tu jest więcej tylko.
Tak czy inaczej, to miejsce jest absolutnie piękne.
Tu za mną jest plaża Gwangalli, tak się nazywa, bardzo ładna. I za nami jest jeszcze most. I to jest bardzo ciekawy most, bo zazwyczaj mosty łączą dwa brzegi. Na przykład na wyspę, z lądu na wyspę, albo z jednej strony rzeki na drugą stronę rzeki. A to jest most, który powstał w zasadzie jako swojego rodzaju dodatkowa autostrada, bo na lądzie brakowało miejsca, więc zrobili sobie coś w rodzaju właśnie dodatkowej autostrady na wodzie, która łączy dwa punkty na tym samym de facto brzegu. Tam widzicie, gdzie się zaczyna ten most, tam gdzie te wysokie budynki. I on przebiegnie mniej więcej równolegle do brzegu i dochodzi do lądu. Kawałek po prostu dalej znowu zakręca i znowu dociera do lądu. To widać było tutaj potrzebne, bo faktycznie aglomeracja Busan ma około 4 milionów ludzi, trochę z hakiem i tu jest dużo gór, ona jest taka podłużna. Ciągnie się przede wszystkim wzdłuż morza, ale w sumie najważniejsze jest to, że po prostu uzyskali dodatek. Przepraszam, tutaj była ważna wstawka, bo korgi tam jest bardzo słodki korgi. I chodzi o to, że... O coś mi chodziło, nieważne, fajny most. Dziękuję Państwu.
<laughs> Piesek.